Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj rozpoczynamy odcinek w E V Repair Garage. Jestem tutaj moją Teslą, tylko dlatego, że zamieniam się na inną Teslę, którą dzisiaj będę testował i pokażę wam dzisiaj trochę taką przedliftową Teslę osiemdziesiąt pięć D. Jest ona teraz w tym momencie wypakowana apteczkami, powerbankami, lekarstwami, bo stwierdziłem, że przy okazji testów zrobię dobry uczynek i zawiozę na granicę potrzebne rzeczy. Właśnie przepakowaliśmy wszystkie rzeczy z mojej eski do, do tej eski Bartka. E, zobaczcie, samochód jest cały wyładowany e, apteczkami. Co ciekawe, to wszystko też e, zmieściło się do modelu trzy, bo to przyjechało e, wcześniej z Poznania modelem trzy. Auto jest wyładowane po brzegi i za chwilę ruszamy. Ja wam jeszcze tylko pokażę, co się dzieje w mojej Tesli i dlaczego jedzie na serwis klimatyzacji. W momencie, gdy włączona jest klimatyzacja, to słychać takie syczenie. Nie wiem, czy to dobrze będzie w kamerze słychać, w mikrofonie, ale jest takie syczenie, a jak wyłączę klimatyzację, to zobaczcie, to nie ma takiego syczenia, a jak włączę, jakby coś tam gdzieś się albo rozszczelniło, albo nie wiem co, ale właśnie dzisiaj to będzie sprawdzane, a ja lecę i zapraszam do oglądania. Jest ze mną Bartek, właściciel tego samochodu, właściciel E V Repair Garage. Bartek, co to za samochód i jaka jest jego historia?
A myślę, że ci, którzy śledzą nasz kanał, e, kojarzą dokładnie ten samochód. To jest...
No właśnie, bo te wszystkie jakby naprawy tego samochodu, serwisy możecie zobaczyć na kanale E V Repair Garage.
Dokładnie tak. To był nasz taki pierwszy samochód eksperymentalny, który ściągnęliśmy z Niemiec, e, powypadkowy. E, jakby jedynym warunkiem koniecznym do tego, żeby ten samochód ściągnąć dla nas, było to, żeby on nie miał uszkodzonego w ogóle systemu bezpieczeństwa, bo ja nie jestem zwolennikiem naprawiania systemu bezpieczeństwa. Zresztą na pewno widzieliście też ostatnio na Facebooku bodajże posty od kolegi Kevina, który pokazywał, co się dzieje, jak się jeździ na regenerowanych systemach, więc my tego nie dopuszczamy. Więc jeszcze raz wracając, samochód był e, uderzony tutaj w te elementy plastikowe, de facto karoseria absolutnie nie była uszkodzona. Był, był tylko tutaj jakby ścięty zderzak i uderzone były koła w tą stronę. E, także nasza naprawa polegała na tym, że musieliśmy wymienić wózek przedni, bo wózek przedni miał e, przednie elementy konstrukcyjne wyłamane, tam powiedzmy wygięte. No niestety aluminium ma to do siebie, że pod wpływem siły ono się, jest kruche i po prostu się łamie, a nie wygina. Więc musieliśmy wymienić przedni wózek, musieliśmy wymienić e, całe zawieszenie z przodu e, i musieliśmy wymienić te wszystkie elementy plastikowe. Tego jest tam naprawdę mnóstwo. Myśmy wymieniali całą obudowę chłodnicy, chłodnicę e, i, i, i kupę innych rzeczy. Ale tak naprawdę to ten samochód, po, jakby, jeżeli chodzi o naprawy blacharsko-lakiernicze, w ogóle niczego takiego nie miał. Jedyne co było, jeszcze raz powtarzam, wymieniane, to był ten zderzak i on był jeszcze ponownie lakierowany. Samochód ma darmowe ładowania, co chyba nie pozostaje bez, bez znaczenia, szczególnie w obecnych czasach, kiedy benzyna ma takie, a nie inne ceny.
Mm, I to są dożywotnie ładowania, także przechodzą z jednego właściciela na następnego. E, samochód ma już zrobiony retrofit C C S, tak? Czyli możecie ładować się na ładowarkach typu trzeciego Tesli.
Dzisiaj przetestujemy.
Tak, dokładnie. Dzisiaj Daniel to przetestuje. Um, no oczywiście L T E, tak, już jest, zrobiliśmy też retrofit L T E, także samochód ma wszystko to, co może mieć najlepsze Tesla S osiemdziesiąt pięć D. Ogólnie samochód jest bardzo fajny, nie ma zawieszenia pneumatycznego, co o dziwo bardzo pomaga, jeżeli chodzi o prowadzenie i utrzymanie się drogi. Zresztą Daniel być może później będzie mógł swoje wrażenia opisać. Nie wiem, czy ty jeździłeś wcześniej bez, bez pneumatyki.
Ja nie mam pneumatyki u swojej Tesli.
Tak? To jest ogólnie, mi się wydaje, że to jest ogólnie fajne.
Tak.
Jedyny, jedyny problem no to są wysokie garby. Wysokie garby to jest, to jest jakiś tam problem i na to trzeba zwracać uwagę.
Tak, to jest problem.
Ale tak poza tym
Fajnie, nie mogę się doczekać, tak jak mówiłem. Przed liftami miałem bardzo mało do czynienia. Jeździłem kilkoma w swoim życiu i to właśnie paradoksalnie ostatni raz jechałem na Ukrainę rok temu z Sergiuszem właśnie przed liftem. Więc dzisiaj znowu jadę w tamte strony. No i przetestujemy, zobaczmy, jak to jeździ. Dobra, wyjeżdżam już z Piaseczna. Przede mną kilkaset kilometrów. Teraz kieruję się do Lublina i tam będę ładował się na ładowarce Greenwaya. Pierwsze takie moje spostrzeżenia to, to jest to, że jestem pod wrażeniem tego, jak bardzo samochód może się różnić, pomimo tego, że jest praktycznie taki sam. Ja też mam model S dziewięćdziesiąt D nowszy, ale jest bardzo dużo takich drobnych rzeczy, które się tutaj zmieniły. Począwszy od materiałów wykończeniowych, foteli, skończywszy na, na tunelu tutaj, którego tutaj tak naprawdę nie ma, na innych trochę przyciskach, innym feelingu tego wszystkiego. To jest dużo takich drobnych rzeczy, których pewnie wiele osób by nie zauważyło, tak yy, będących, nie jeżdżących Teslami, ale ja zauważam to od razu. Wykończenie tutaj, ja mam takie zamszowe tutaj poszycie, tutaj nie, tu jest takie, taka, nie wiem co to jest, skóra twarda, nie wiem. E, są tam takie nawiewy, które u mnie są zamaskowane, e, ale to, czego najbardziej mi brakuje już na samym początku, to jest tunel środkowy, który służy jako podstawka pod telefon, pod jakieś inne rzeczy. Tutaj po prostu tego nie ma i telefon muszę sobie trzymać tutaj na kartoniku. E, I kierownica też ma tutaj inne wykończenie. Ale poza tym to jest Tesla, jedzie póki co tak samo, też nie ma pneumatyki, więc nie sądzę, żebym jakąś dużą różnicę odczuwał względem mojej Tesli. I to, co najważniejsze, ten samochód ma autopilota. Ma autopilota pierwszej generacji, czyli ma tylko kamerę z przodu, ma autopilota jeden zero, ale to w zupełności wystarcza. Ja mam autopilota dwa zero, tylko że nie mam go aktywowanego, więc pomimo tego, że mam pakiet ośmiu kamer, to i tak nie mogę ich wykorzystywać, więc wolę to. E, samochód nie widzi co prawda tego, co jest z boku i za nami, ale to w zupełności wystarcza do takiej jeździe po autostradzie i uważam, że nie potrzeba do takiej codziennej jazdy więcej.
To, co jest świetne tutaj, to co Tesla ostatnio e, zmieniła, to jest możliwość udostępniania e, aplikacji innym kierowcom. Kiedyś trzeba było wchodzić na stronę Tesli, tam dodawać kierowców, wysłać im zaproszenia mailowe. Teraz to jest bardzo uproszczone i Bartek właśnie dał mi dostęp. Widzę tutaj wszystkie swoje Tesle. Mam ich w tym momencie sześć e, widocznych w moim jakby panelu i wystarczy, żeby udostępnić komuś Teslę, wystarczy wejść w, w aplikację, w bezpieczeństwo, zarządzaj kierowcami i tutaj można wysłać zaproszenie, dodać kierowcę i od razu po kliknięciu zaproszenia wysłanego es em esowo przykładowo możemy, uzyskujemy dostęp do samochodu, co jest o wiele, wiele bardziej wygodne niż to, co było kiedyś. Dojechałem do Lublina, dojechałem tutaj na trzydziestu pięciu procentach. W Lublinie jest ładowarka Greenwaya. Jest to najszybsza ładowarka na całej mojej dzisiejszej trasie, dlatego postanowiłem tutaj zjechać, ale niestety ktoś mnie tutaj Y uprzedził. Ekran tutaj nie działa. Nie wiem, czy auto się ładuje, czy nie. Więc będę musiał tutaj chwilę poczekać. E, po, wszystkie inne ładowarki, które będę miał po drodze, są o mocy pięćdziesiąt kilowatów, a poza tym to jest dobre jedzenie, dlatego chciałem tutaj zjechać. I niestety realia znowu dają się we znaki, ale niestety nie uda mi się chyba tutaj podładować. E, chciałbym jeszcze raz przypomnieć, że e, sieć ładowania Greenway, za to chciałbym też podziękować, udostępnia stację ładowania za darmo dla osób pomagających e, Ukraińcom. Czyli teraz, gdy ja jadę z pomocą, mogę ładować się za darmo, muszę napisać do Greenwaya, oni wtedy anulują opłatę, także bardzo dziękuję za ten gest. E, To na pewno pomo- pomoże i zachęci wiele osób do, do właśnie takich wyjazdów jak ten mój dzisiejszy. Przeogromnym plusem tego samochodu jest to, że ma on ładowarkę pokładową o podwójną, czyli dual charger, ma moc ładowania maksymalną dwadzieścia dwa kilowatowy. Dlatego w takim przypadku nawet gdy złącze C C S jest zajęte, a ja się podłączyłem na złączu Type dwa i ładuję prądem przemiennym, to i tak jest to fajne rozwiązanie, bo ładuje się z dwa razy wyższą mocą niż w mojej Tesli Model S, gdzie mam zwykłą pojedynczą ładowarkę o mocy jedenastu kilowatów. E, więc ładowanie na takim złączu trwa niecałe cztery godziny i to jest duża zaleta tego samochodu, że ma właśnie dual charger. Kiedyś była taka opcja do dokupienia, później Tesla to wycofała i dzisiaj wszystkie Tesle mają ładowarki pokładowe o mocy jedenastu kilowatów, więc prądem przemiennym więcej niż jedenaście kilowatów nie przyjmą. I to w takich sytuacjach jak tutaj jest całkiem fajną opcją. Po chwili wróciłem do samochodu, Y już odjechał, więc przełączyłem się na C C S A. Z dużą mocą się teraz nie ładujemy, jakieś sześćdziesiąt dwa kilowatowy. I moja taktyka jest taka, że w momencie, gdy moc ładowania spadnie do czterdziestu pięciu kilowatów, jadę dalej, bo w Zamościu dalej jest kolejna ładowarka o mocy pięćdziesiąt kilowatów, więc bardziej efektywnie będzie jechać tam, ładować się z wyższą mocą. Jeszcze wam chciałem pokazać teraz kamerę. To jest autopilot jeden zero, dlatego ma tutaj tylko jedną kamerę.
E, w mojej Tesli są kamery tutaj trzy. Do tego mamy po bokach kamery w autopilocie dwa zero i tu mamy jeszcze kamery, tutaj ich nie ma. E, no ale tak jak mówiłem, całą drogę jadę na autopilocie i jest super, jest bardzo wygodnie. Naprawdę nie czuję dużej różnicy, że jadę inną Teslą, trochę starszą i przedliftową. E, mi osobiście za bardzo się ten, ten przód nie podoba, e, to jajko z przodu. E, no ale to jest Tesla cały czas, więc nie ma co wybrzydzać. Mamy też tutaj koła dziewiętnastocalowe, e, takie pierwszej generacji chyba to są, e, te starsze. E, to też jest dosyć charakterystyczne i też powiem Wam, jak łatwo odróżnić e, wersję poliftową od przedliftowej, od boku albo od tyłu, bo z przodu no to widać od razu po grillu, ale po boku możemy odróżnić przede wszystkim po kołach, e, chociaż czasami ludzie sobie zakładają nowsze koła. Wtedy możemy odróżnić po tych elementach, które nie są w kolorze nadwozia, czyli te czarne progi, tam czarne e, te nakładki na zderzak i tutaj e, ten czarny element też z tyłu. Taki on jest matowy i ta chromowana listwa. To w wersjach poliftowych tego nie ma. Pokażę Wam jeszcze bagażnik z przodu, bo on też się trochę różni. Akurat tutaj na plus względem nowszych Tesli, ponieważ tutaj mamy taką osłonkę, której nie ma w nowy, nowszych Teslach. U mnie jest po prostu goła, goła blacha. I nie rozumiem, dlaczego Tesla kiedyś robiła coś takiego, co, co jest dobrym rozwiązaniem, lepszym wydaje się, a teraz już tego nie robi. Dlatego ja nie mam tego, mam tylko tu uszczelkę, która się styka bezpośrednio z maską. I tutaj mamy ładnie wszystko obłożone. Mamy ten bagażnik mniejszy w wersjach bez napędu na przód, czyli tych wersjach tylnonapędowych. Bagażnik był właśnie mniej więcej o tyle większy. Naprawdę był olbrzymi. Tutaj mamy dwa silniki, dlatego e, ten bagażnik jest trochę mniejszy i ma tutaj taki materiał. Teraz, gdy jechałem z Warszawy, postanowiłem sprawdzić, e, jaki jest zasięg maksymalny samochodu i przy jeździe z prędkością między sto dwadzieścia a sto czterdzieści kilometrów na godzinę, przy temperaturze teraz mamy szesnaście stopni, zasięg maksymalny wyszedł mi w okolicach dwieście osiemdziesiąt do dwieście dziewięćdziesiąt kilometrów, więc ten zasięg jest bardzo dobry, jak na samochód yy, z, z takim wiekiem po prostu. Yy, wystarczający zasięg yy, i można bez problemu jeździć w dalekie trasy. Jest, yy, tak jak Bartek powiedział, retrofit na C C S, czyli mamy adapter C C S, możemy się ładować na szybkich stacjach i nie ma z tym najmniejszego problemu, żeby takim samochodem gdzieś jeździć. Ja mi się wydaje, że ten samochód może mieć nawet delikatnie wyższy zasięg od mojej Tesli, gdzie mam dziewięćdziesiąt D, tylko dlatego, że tutaj jest osiemdziesiąt tysięcy przebiegu, niecałe osiemdziesiąt tysięcy, a ja mam już trzysta, w tym momencie trzysta trzynaście tysięcy kilometrów przebiegu, a tu jest dokładnie siedemdziesiąt osiem tysięcy kilometrów. Dodatkowo mamy tutaj Home Linka, to też jest przydatna funkcja, jak ktoś ma dom, może sobie sparować z bramą albo wjazdową, albo z bramą garażową i w momencie podjechania do domu można sobie kliknąć na ekranie ten przycisk i brama z automatu się otwiera. I to jest bardzo przydatna funkcja.
I'm out of reasons.
Okej, ja już zostawiłem rzeczy, auto jest puste i teraz poczułem delikatnie, że jest głośne w środku, ale to jakby każda Tesla ma, tylko że cały czas jechałem w bardzo wytłumionym samochodzie, który był zawalony po sufit i nagle jak to wszystko wyjechało, to zrobiło się głośniej. E, jeszcze raz dziękuję Greenwayowi za to, że mogę ładować się tutaj za darmo. E, I chciałem wam jeszcze pokazać teraz, jak już mogę, jak wygląda samochód z tyłu i z przodu bez pakunku. Pokażę wam, że dużej różnicy nie ma. Jeżeli chodzi o tył, różnica jest taka, że nie tylko nie ma tej konsoli z przodu, tak jak u mnie w Tesli, nie można tam chować rzeczy, to nie ma też tutaj uchwytu na napoje i nie ma tutaj wejść U S B. U mnie w Tesli są dwa wejścia U S B, jest tutaj taki wysuwany uchwyt na napoje. I to jest w zasadzie jedyna różnica, jeżeli chodzi o tył względem mojej Tesli. No kolor oczywiście jest inny, ten też jest bardzo przyjemny i, i nie jest jakoś bardzo zajechany. Auto ma mało przebiegu, więc tego nie widać. Są tutaj różnice, e, to jest trochę inne. E, no ale to są takie detale. Bardzo ładna jest deska rozdzielcza w tym drewienku. Jeszcze z tyłu wam pokażę bagażnik. Jest teraz trochę brudny po mojej przyprawie, ale też identyczny jak u mnie. Półki zostawiliśmy w warsztacie, żeby było więcej miejsca. E, wszystko jest identyko. Od ostatniego ładowania, czyli od ładowania w Lublinie, zrobiłem sto siedemdziesiąt kilometrów i część była drogą ekspresową, myślę, że połowa, i druga połowa była zrobiona drogą krajową i zużycie wynosi dziewiętnaście kilowatogodzin. Widzicie, że nie jest to jakieś bardzo duże zużycie energii, a tutaj jeszcze wleciała aktualizacja. Tutaj właśnie pobiera się aktualizacja, w zasadzie nie pobiera się, bo żeby pobrać, trzeba się podłączyć pod Wi-Fi, a zaraz się podłączymy i yy, będzie nowa jakaś aktualizacja z nowymi funkcjami. Muszę jeszcze powiedzieć, że bardzo fajnie zorganizowana jest pomoc dla Ukrainy. To, co dzisiaj zawoziłem, było zorganizowane przez wiele osób i bardzo fajnym yy, sposobem zostało dostarczone do Warszawy, bo ktoś przywiózł gdzieś, ktoś uzbierał, potem e, ktoś przywiózł do Warszawy, z Warszawy ja to przejąłem, zostawiłem e, w jednym z magazynów e, niedaleko granicy i później to jedzie na Ukrainę i jest e, rozwożone tam już po odpowiednich osobach. E, między innymi e, Bogdan i Sasza z Tesla Service Kijów, u których w zeszłym roku na Ukrainie byliśmy w serwisie. Oni bardzo prężnie działają i też Teslami po Kijowie rozwożą e, te wszystkie materiały, więc e, część tego, co dzisiaj zawiozłem, e, czyli powerbanki, latarki, czołówki, apteczki, jakieś inne rzeczy. Ja, jedzie do nich i oni będą właśnie to rozwozić Teslami, więc fajnie, że nasze społeczeństwo elektromobilne tak bardzo mocno zaangażowało się w to i też za to chciałbym podziękować, bo to naprawdę jest niesamowite, że wszyscy tak się zjednoczyli i takim trans- transportem zeroemisyjnym wszyscy pomagają Ukrainie. Dobra, kończymy ładowanie tutaj na czterdziestu procentach, ponieważ w, Zamość, w Lublinie mam ładowarkę o mocy osiemdziesięciu kilowatów, więc wolę pojechać tam niż stać tutaj. Dojechałem już do Warszawy na sześciu procentach i za chwilę zobaczymy, jaka jest maksy-, jaka będzie maksymalna moc ładowania. A obok mnie ładuje się teraz Tesla z Estonii i ma tutaj z tyłu jakąś kawę i tak dalej. Naklejki wszędzie dookoła. I tutaj też jest logo oficjalnego klubu Tesli, więc pewnie to jest jakaś zorganizowana akcja. Więc dwie Tesle ładujące się tutaj jadą lub wracają z misji. Bardzo fajne to jest. Bardzo szybko tutaj jechałem, cały czas jechałem sto pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Naładowałem się w Lublinie do, do chyba siedemdziesięciu procent i teraz maksymalną moc ładowania mamy osiemdziesiąt trzy kilowaty, tylko trzeba pamiętać, że dwie Tesle teraz dzielą moc między sobą, więc yy, nie zobaczymy tak naprawdę, jaka będzie tutaj maksymalna moc ładowania. I co jeszcze tutaj jest bardzo ważne, to jest adapter, coś co jest w tym samochodzie, coś czego ja nie mam. I dzisiaj uratowało mi to trochę tyłek w Lublinie, ponieważ w Lublinie byłem pod Ikeą wraca-, wracając z, z granicy i ładowała się Tesla Model trzy nieoznaczona na PlugShare. Wyświetlacz na ładowarce Greenwaya nie działał, więc nie wiedziałem, ile baterii ma ta trójka i ile mniej więcej będzie się ładowała. Zero kontaktu z właścicielem samochodu, więc mogłem podłączyć się na, za pomocą adaptera CHAdeMO, ponieważ on się ładował na C C S-ie. Type dwa no to maksymalna moc dwadzieścia dwa kilowaty tylko, a podłączając się pod CHAdeMO osiągnąłem prawie czterdzieści, chyba jakieś trzydzieści pięć kilowatów mocy. Jak on przyszedł, to wtedy sobie zamieniłem, ale gdybym tego nie miał, to bym był skazany na Type dwa i ładowanie z mocą do dwudziestu dwóch kilowatów, więc to zawsze jest szybsze i to jest coś, co chcę sobie kupić, bo to jest właśnie fajna alternatywa do sta- stacji ładowania Greenwaya, które zawsze mają Type dwa, CHAdeMO i C C S. Że jak C C S jest zajęty, to możemy się ładować na CHAdeMO. Chociaż Greenway ostatnio już y, zakomunikował, że nowe stacje będą wyposażane tylko w złącza C C S, bo CHAdeMO już wychodzi, CHAdeMO już na rynku europejskim tak naprawdę w żadnych nowych samochodach nie będzie występowało, tylko w tych starszych, e, samochodach, przede wszystkim Nissanach Leafach, więc, e, to już przechodzi do historii, ale i tak warto mieć taki adapter. Będąc na Ukrainie rok temu, Też się to przydawało, bo tam jest bardzo dużo Shademów, z racji tego, że na Ukrainie jest dużo samochodów amerykańskich, dużo jest Leafów, dlatego tam na przykład to też jest bardzo popularne. Ja tutaj jeszcze spędzę z jakieś pół godziny czterdzieści minut i przypominam wam, że już w najbliższy weekend, jak to oglądacie dzisiaj, odbędzie się zlot w Oslo. Pod filmem w opisie znajduje się link do wydarzenia. Jeżeli jesteście z Norwegii, to zapraszam was na nasz kolejny zlot, gdzie wystawi się oficjalne stoisko serwisowe Tesli. Będzie bardzo ciekawie i pamiętajcie, że ta Tesla jest do kupienia. Jeżeli jesteście zainteresowani, to piszcie kontakt małpa daniel grzyb kropka p l. Możecie przyjść, przyjechać, przejechać się samochodem, zobaczyć i kupić. Ceny Tesli ostatnio poszły mocno w górę, więc yy, posiadanie tańszej Tesli z darmowym ładowaniem to jest na pewno <laughs> dobra decyzja. Dzięki za oglądanie, dziękuję wszystkim patronom za wsparcie i do zobaczenia już wkrótce. Cześć!